Witam serdecznie, mam na imię Agnieszka, jestem diagnostą laboratoryjnym i chciałabym zaprezentować Państwu odcinek dziewiąty dotyczący interpretacji badania osadu moczu. Badanie moczu jest drugim badaniem laboratoryjnym najczęściej zlecanym. W pierwszej części omówiłam analizę ogólną moczu, która obejmuje podstawowe właściwości fizyczne i chemiczne moczu. Obecnie laboratoria kierują się zasadą, że analizy osadu moczu nie przeprowadza się w przypadku moczy fizjologicznych, czyli wynik analizy ogólnej moczu jest poprawny. Wyjątek od tej reguły stanowią dzieci. Jednak co laboratorium to inne zwyczaje. Bez względu na przyjęte procedury, diagnosta laboratoryjny zobowiązany jest przeprowadzić analizę osadu w przypadku występujących nieprawidłowości w badaniu ogólnym moczu. Co tak właściwie widzi diagnosta w moczu? Elementy zawieszone w moczu są tak małe, że diagnosta korzysta podczas analizy osadu z mikroskopu, jednocześnie odnotowując, jakie składniki znajdują się w osadzie, ich ilość wyraża w formie liczbowej lub jakościowej. W moczu mogą znajdować się następujące elementy: erytrocyty, leukocyty, nabłonki, wałeczki, osady mineralne w formie kryształów lub nieupostaciowione, istoty żywe, bakterie, grzyby, owsiki, Trichomonas vaginalis oraz inne, kryształy leków czy zanieczyszczenia. Leukocyty powinny być nieobecne w moczu fizjologicznym, jednakże dopuszcza się ich ilość do pięciu do ośmiu w polu widzenia. Wartości większe od przyjętej normy przeświadczają o zakażeniu układu moczowego, przewlekłej niewydolności krążenia, stanach gorączkowych, odwodnieniu. Wpływ na to ma również wysiłek fizyczny. Erytrocyty również nie powinny znaleźć się w moczu fizjologicznym. Dopuszcza się wartość do dwóch w polu widzenia, jednakże przekroczenie tej ilości świadczy o krwinkomoczu. Wpływ na to mogą mieć skazy krwotoczne, leczenie przeciwzakrzepowe, nowotwory, choroby nerek, kamica układu moczowego, zakażenie układu moczowego, rak prostaty, ale również może to być krew menstruacyjna. Dlatego u kobiet w okresie miesiączki wykluczone jest badanie ogólne moczu. Nabłonki dostają się do moczu w czasie przepływu przez drogi moczowe w wyniku fizjologicznego złuszczenia. Mogą to być nabłonki płaskie, wielokątne, okrągłe, w skupiskach lub pojedyncze.
Zwiększona ilość nabłonków wpływa na zmętnienie moczu. Natomiast ich obecność koreluje ze stanem zapalnym oraz z zaburzeniami funkcji nerek. Czasem obserwuje się zwiększenie ich liczby u kobiet w pierwszym trymestrze ciąży lub przed okresem menstruacyjnym. Wałeczki to odlewy białkowe kanalików nerkowych. Ich mechanizm nie jest do końca poznany. Wiadomo jest, że zbudowane są z białka Tamma-Horsfalla i pojawiają się tylko w kwaśnym pH moczu. Rozpuszczają się natomiast w pH zasadowym. Wyróżniamy wałeczki erytrocytarne, zbudowane z erytrocytów, które wskazują na kłębuszkowe zapalenie nerek. Wałeczki leukocytarne, zbudowane z leukocytów, które wskazują na odmiedniczkowe zapalenie nerek. Wałeczki ziarniste, które sugerują ciężkie uszkodzenie miąższu nerek. Wałeczki nabłonkowe, zbudowane z nabłonków, które wskazują na ostrą niewydolność kanalików nerkowych. Wałeczki tłuszczowe, które wskazują na zespół nerczycowy. Wałeczki woskowe, które kojarzone są z ciężką nefropatią, oraz wałeczki bakteryjne i drożdżowe, które powstają w stanach zapalnych lub grzybiczych dróg moczowych. Kryształy to nic innego jak wytrącone związki mineralne, które znalazły się w moczu. W odczynie kwaśnym będą wytrącały się kryształy szczawianu wapniowego, kwasu moczowego oraz moczany bezpostaciowe. W pH obojętnym znajdziemy kryształy szczawianu wapnia, fosforany wapniowe oraz fosforany bezpostaciowe. Natomiast w odczynie zasadowym będą wytrącać się fosforany bezpostaciowe, fosforany wapniowe, trójfosforany amonowo-magnezowe, moczany amonowe, siarczany wapniowe, kryształy fosforanu magnezowego oraz kryształy węglanu wapniowego. Prawidłowy osad moczu nie powinien również zawierać kryształów patologicznych. Kryształki cystyny, aminokwasu, które u zdrowej osoby wydalane są z moczem w ilości nieprzekraczającej siedemdziesiąt miligramów na dobę. Obecność krystalicznej cystyny w osadzie moczu nasuwa podejrzenie cystynurii. Konieczna jest w takich przypadkach poszerzona diagnostyka nefrologiczna. Nieprawidłowym składnikiem moczu są również kryształy ksantyny, świadczące o ksantynurii. Najczęściej w moczu pojawiają się jednak kryształy szczawianów i fosforanów wapnia oraz kwasu moczowego. Należą one do fizjologicznych składników osadu moczu. Tworzą się one stosunkowo łatwo w zagęszczonym moczu i jako jedyny objaw nie stanowią podstawy do rozpoznania kamicy układu moczowego. W przypadku wystąpienia typowych bólów okolicy lędźwiowej lub bólów brzucha wraz z krwinkomoczem i leukocyturią nasuwają podejrzenie złogu w drogach moczowych, co musi zostać potwierdzone badaniami obrazowymi.
Patologicznym składnikiem osadu moczu są kryształy fosforanu amonowo-magnezowego, czyli struwity. Tworzą się one w przypadku zainfekowania moczu bakteriami produkującymi ureazę. Ureaza jest enzymem rozkładającym mocznik do amoniaku, który w połączeniu z wodą tworzy zasadę amonową. Powstające w toku tej reakcji kationy N H cztery plus tworzą wraz z magnezem i resztami fosforanowymi kryształy struwitu, zaś aniony O H minus alkalizują mocz, nasilając krystalizację fosforanu amonowo-magnezowego. I oczywiście bakterie. Fizjologiczny mocz powinien być jałowy, ale jak wiemy, bakterie mogą pojawiać się w fizjologicznym moczu w nieznacznej ilości ze skóry czy z zewnątrz. W większości przypadków dużej ilości bakterii w moczu towarzyszy leukocyturia, obecność leukocytów, krwinek białych. Brak objawów ze strony układu moczowego oraz brak leukocytów może świadczyć o nieprawidłowym pobraniu moczu, o dostarczeniu go w nieodpowiednim pojemniku, na przykład słoiku po dżemie, w którym namnożyły się bakterie, mając dobrą pożywkę, czy na przykład o przechowywaniu moczu zbyt długo, w temperaturze pokojowej. W tym przypadku zasada wskazywania ich ilości w formie liczbowej nie obowiązuje. W zależności od przyjętej interpretacji, pojedyncze lub nieliczne bakterie w moczu to fizjologia. Niestety w subiektywnej ocenie dla każdego z Państwa dużo czy mało to inna ilość. Proszę odpowiedzieć sobie, jaką ilość określają słowa nieliczne, a dość liczne. Przyjęte obecnie normy dla badania obrazowego moczu nie są ujednolicone. Jednakże nie budzi wątpliwości skrót K P W, kryją pole widzenia. Dla każdego diagnosty zwrot ten znaczy zawsze to samo. Po prostu poza tym już nic innego nie widać. Już teraz serdecznie zapraszam Państwa na kolejny odcinek, w którym omówię interpretację kreatyniny, markeru nerek. Do usłyszenia.